Hej, witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Dzisiaj byłam w kolejnym sklepie, który się nazywa H and M albo H and M albo, albo H M po prostu. Tak więc byłam w H M-ie i co ja kupiłam? Kupiłam, słuchajcie, produkty z sermi, se, sermi, serii H M Beauty. Oto pierwszy z nich, o tak się prezentuje. Cena jego siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt koron. Co to jest? Są to dwie maski i taka opaska na, na włosy, żeby nam włosy na twarz nie wpadały, jak sobie coś tam położymy, czy, czy ją myjemy, czy, czy coś z nią po prostu robimy, tak? I co tu są? A, mówiłam, ile kosztowało, dobra? Te maski, trochę Wam o nich tak, tak szybko powiem. Co, co tu jest? Maska do twarzy z yy, niacynamidem. Niacynamidem, która nadaje skórze cudowny, zdrowy blask oraz maska, maska z kwasem hialuronowym dla maksymalnego nawilżenia. Czyli jedna jest, żeby się rozświetlić, a druga, żeby się nawilżyć. I taką oto tutaj maskę. Ja to rozpakuję, żebyście sobie tak e, zobaczyli. Jej, jak to rozpakować, słuchajcie. Nie wiem, jak to otworzyć. Może po prostu to rozerwę. Będzie najlepiej. Tak, właśnie, o. To jest moje od... odpakowywanie produktów. No cóż. Czuję się, jakby były, świę... jakby były święta i tak właśnie ro- rozrywa się takie o pudełka, kartony, papiery. To coś właśnie, o, Sylwia dzisiaj tak otworzyła pudełko pięknie. Dobra. Zestaw ten prezentuje się tak. Jej, słuchajcie. Czemu oni tak doczepili? Doczepili pewnie, żeby się, żeby się nie, u, nie wyjęła może sama, żeby tak nie latała w tym opakowaniu. Zobaczcie, będę, będę królikiem. Jać. Fajna, bo ma z tyłu taką gumeczkę, więc myślę, że do wszystkich rozmiarów, obwodów yy, głów będzie się nadać. O tak. Tak myślę. Ta maska Show Me Glow. Ta właśnie rozświetlająca. Ona jest takiej konsystencji, wiecie co? Przezroczystej. Żelowa o świeżym zapachu.
Tak się prezentuje. Druga to nawilżająca Hydrate My Skin. Ona jest trochę takiego koloru, taki pastelek, bym powiedziała, wpadający w bieloróż. Coś takiego to jest. Zapach świeży, tak samo jak i poprzednia. Tak więc tak się prezentują. Dobra, słuchajcie, to opakowanie. Mówiłam, ile kosztuje, mówiłam. Kolejnym produktem, od czego by tu zacząć? Dobrze, to też y, seria H M Beauty. I psz, mamy tutaj szczoteczkę myjącą do twarzy z podwójnym takim włosiem. Kosztowała ona czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, więc ją odpieczętuję. Jak ona wygląda? Ona wygląda tak. I tak. To włosie jest silikonowe, ma takie wypusteczki. O, widzicie? Nie wiem, czy widzicie. Takie wypusteczki ma. A to, to jest coś takiego, jak i to jest bardzo, bardzo mięciusie. Bardzo. Wydaje mi się, że bardziej niż to. To jest taki, do, to włosie można porównać, wiecie, do czego? Do pędzelka. Takiego do makijażu. To jest właśnie coś takiego z takimi wypustkami, hop. No i z takim tutaj dzyndzelem, więc możemy sobie to zawiesić. Dobrze, kolejny produkt to są takie mini e, błyszczyki do ust z formułą wegańską i właśnie z tej, z tej H M Beauty, z tej linii. Urzekły mnie, bo są takie malusieńkie i, i po prostu taki holo jest efekt na nich, więc yy, tak one się prezentują. Może ja je tak otworzę i trochę je tak Wam, Wam pokażę. Tu Wam tak zesłoczowałam te po prostu błyszczyki, żebyście sobie zobaczyli taką różnicę, chociaż nie wiem, czy jest widoczna. O, tutaj ten pierwszy to jest ten Cloudy Dream, taki z przezroczystą taką konsystencją i z takim lekkim, różowawym takim pobłyskiem. Ten drugi, o ten w środku, to jest taki właśnie koloru tego nude, taki bardziej, bo bym powiedziała, wpadający w róż. To jest ten Cute Alert. To on tak się prezentuje.
No i ten ostatni, trzeci. Nie wiem, czy, czy będzie po prostu widać, ale on jest taki właśnie yy, holo at me. Z tym efektem takim holo, czy nie wiem, czy widzicie różnicę po prostu pomiędzy tym a tym. W tym jest, w tym ostatnim właśnie holo at me, no to on jest taki bardziej po prostu yy, napi-, napigmentowany tym właśnie takim różowym, tą taką różową poświatą. Więcej tego jest niż po prostu w tym bezbarwnym, bym powiedziała. Ten też jest taki bez, bezbarwny, tylko więcej po prostu tej, tej, tej takiej różowawej yy, poświaty ma. No to tak to się prezentują te błyszczyki. I ostatnim produktem jest takie coś. Jest to maska, też z serii właśnie H M Beauty z wegańską formułą. A nie mówiłam, te błyszczyki kosztowały czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I one też właśnie mają tą wegańską formułę, czyli nie są z żadnymi składnikami pochodzenia zwierzęcego, nie za-, nie zawierają. Przechodząc do, to jest maska taka w sztyfcie z węgie, węglem drzewnym, drew, drewnym, drzewnym. Tak, więc ona też jest taka czarna. trzydzieści osiem gram jej jest. Kosztowała sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt ta maska. Na oczyszczoną skórę twarzy należy ją roz, y, rozmieścić, po prostu pomalować twarz, omijając okolice oczu, zostawić na dziesięć do piętnastu minut i zmyć po tym czasie ciepłą wodą. To tyle z tej maski. Co jeszcze mogę dodać? Że właśnie zalecane jest, żeby sobie oczyścić skórę. Ja ją odpakuję. Hmm. No i tak. Instrukcję obsługi powinni dawać, jak to odpakować. Bo Sylwia trochę się gubi. Jest. To są takie... O. Jej, słuchajcie. Jaka ona jest taka, słuchajcie. Wow! <laughs> To opakowanie jest takie świecące, takie... Hmm. Lak, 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 lakier taki.
Dalej jest lakier. Czy to jest maska? Nie. To musi być nakładka chyba. Tak. Wiecie co? I nie wiem, co dalej. <laughs> I co dalej? Może to się jeszcze jakoś... Może to się wykręca? Tak, wykręca się, zobaczcie. To jest taki też plastik. I tu się go wykrę... wykręca. I co dalej? Czy ja, ja to zdejmę w ogóle? Tak, zdejmę. Aż się przestraszyłam. To jest taka y, nakładka na po prostu ten sztyft. Y, ojej, jak to pachnie. Wiecie co, takimi cytrusami. Mm. Czym o, ona je... Przypomina mi taki zapach cytrusowy, naprawdę. Gdzie by tu się pomalować? Jak ona wygląda? Nie no, wiecie co? Ja myślałam, że ona będzie bardziej czarna, a to jest taki, zobaczcie sobie, szary. Szaro-bury kolor. Ko-, kolor. To nawet szare, to nawet czarne nie jest. No wiecie, trochę się zawiodłam kolorystycznie. Ale pięknie pachnie. Tak świeżo, y, cytrusowo. Dobra, założę sobie tą nakładkę. Wkręcę ją z powrotem, żeby mi po prostu się tutaj nie, nie wybrudziła. No i tak, tak się prezentują y, produkty z H and M-u. Tak więc słuchajcie, przetestuję, jak to się będzie sprawdzać, nosić, yy, wyglądać na przykład też w tych trzech yy, kolorach, jak się będzie też czyścić, czy też właśnie, yy, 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 czy też właśnie oczyszczać. Zobaczymy, zobaczymy, czy będą efekty i jeżeli będziecie chcieli, żebym się z Wami podzieliła opiniami tych produktów, to, to piszcie mi w komentarzach. Jeżeli Wam się film podobał, to lajkujcie, udostępniajcie, trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!